Cześć, tu ja chciałam wam pokazać, no w ogóle nie pokazać, tylko z wami zrobić dwa lub trzy zadania, jeśli zdążę. Tak. Dobra, przyniosłam to wszystkie rzeczy i takie te. No, więc możemy zaczynać. Pokażę wam, co dostałam. Zniszcz ten dzienik. Tak. Chciałam go dostać, musiałam. Nawet nie chciałam, ale chciałam go tak strasznie. Dobra, w końcu go zauważyłam w sklepie i tak tam było. Dobra. Więc szybko, ja chcę zadania robić. Nie chcę się pokazywać. Są różne sposoby na imiona. Tutaj wskazówki. Yy, tutaj materiały, a tutaj jest własne numerki. Tak, nie chcę się całego czytać. To ja już zrobiłam. No i to jest wygięty. Tutaj tę stronę zostaw specjalnie pustą, celowo. No i jest celowo pusta, nie? No. Stań tu. Nie, to takie nie. Coś takiego. Uuu, będziemy losowali, bo ja już tu mam. Nie wiem. Nie wiem, po co to to to. A, i mówię, że... E, oh my god, czekajcie. Dobra, wylosowałam stronę tą. Ale mi się też jej nie chce zrobić, ale przeczytam. Zrób samolot z papieru. Hmm, czy ja umiem samolot robić? Oto pytanie. To jest samolot. Wygląda jak nie wiem co. Dobra, poczekajcie, ja tylko wytnę i za chwilę wracam.